Jesteśmy pysznymi mózg. A właśnie, trzeba doktorka zjeść. <laughs> O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Ten młody młodzieniec musi sobie jakoś poradzić w tej apokalipsie zombie. Oby nic mu się nie stało. Bo jeżeli jest już zombie, to na pewno zginiemy. Wszyscy zginiemy, gdyby nie on. On nas uratował.
Mózgi!
Mózgi, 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 mózgi. Kolego mózgi, znalazłeś jakieś mózgi pyszne?
Tak, stacja.
Chodźmy tamtędy, tam na pewno będą. O, pan doktorek mózgi.
Stacja. Stacja.
O nie, co ci się stało, Kacper? Mózgi, ja bym chciał zjeść mózgi, bo pan jest pysznym mózgiem.
A mózgi? Mózgi.
A!
A, mózgi. Mózg.
Nie! Młody człowiek, co ty robisz mojemu koledze? Filipie, nie zbliżaj się do niego, on jest niebezpieczny. Co się dzieje? No Filipie, chodź do mojej drużyny. Chodź.
Zażyj to lekarstwo.
Jakie lekarstwo? Co się dzieje? Co się stało? O, doktorek, co się dzieje? Halo, o co chodzi? Halo?
Weźmy zombie. Tam dziewczynkę, która mówi, że nie, wszystko spoko, nas zaraziła.
Co? Nie no. Nie no, nie gadaj. Że...
Widać, że w twojej bani jest tylko pustka albo Minecraft.
No.
I twoi kochani widzowie.
No tak, ale co? Doktorku, dziękuję, że nas uratowałeś.
Dobranoc. Ty, Kacpi, dobranoc.
No, jak to dobranoc? Ej, czekaj, tutaj w ogóle doktorku, mam pytanie, znasz tutaj gdzieś jakieś brookhaven, jakieś tajne przejście, żebyśmy mogli być bezpieczni?
Nie wiem, ja na przykład tutaj znam przejście. O.
Młody człowieku, oczywiście, że znam, ja jestem detektywem i...
Ty, Kapi.
Ej, nie, czekaj, czekaj, czekajcie na mnie! Właśnie tak zagapiłem. Co wy... Wow!
Kapi, tu chodź. Kapi, patrz.
Gdzie my jesteśmy?
Kapi, tu chodź.
Gdzie my jesteśmy?
To jest najtajniejsze miejsce na Brookhaven.
Co to jest? Ty znałeś to?
No miało się znajomości od dziadka.
Moi pomocnicy, pomocy! Ej, co się temu naukowcowi stało?
Doktorek Bugs!
Doktorek, co ci się stało?
I ktoś tu zszedł na zawał. Staruszek.
Co mu się dzieje?
Reanimacja. Pu, pu, pu. Reanimacja.
Widziałem jakiegoś zielonego stwora, który mówił coś o jakichś mózgach.
A o nie, to nie zawał.
Nie wiem, gdzie on jest.
Daj mu lekarstwo.
Lekarstwo?
Tak.
Czekaj, to czekaj, to już. Pij to. O.
Jeszcze poskoczę na nim, reanimację mu zrobię, jakby to był jednak zawał. Wake up, dziadku. Doktorek. Chyba go poddusiłem trochę.
Nie wiem, ej, bo w ogóle mu się coś dzieje, on się nie chce zmienić jakby.
Dobra, to może ja go po prostu uśpię na mój sposób.
Nie, nie, co się dzieje?
Dobra.
Gdzie ja jestem?
Doktorek.
Co to z niego tak wylatuje? On ma jakąś moc?
Doktorek. Doktorek, odwróć się.
Proszę, nie strzelaj, mi nic nie jest.
Dobranoc.
Co się dzieje?
Dobranoc.
Czemu ja nie zostaję uśpiony? Ej, Filip, co się dzieje? Czemu on nie zostaje uśpiony?
To może ja zmienię na prawdziwe pociski? <laughs>
Ej, bo w ogóle, patrz, ma jakieś niebieskie partiklesy. Tak jakby z niego lecą. Czekaj, zostaw! Z niego lecą jakieś niebieskie partiklesy. To, co?
O, doktor, weź się odsuń.
Słyszałem, ej, w ogóle, słyszałeś kiedyś taką legendę jak o niebieskich partiklesach?
Słyszałam o kalesonach.
Na serio? Ja słyszałem. To była jakaś taka legenda, że jak ktoś ma takie partiklesy z różnych powodów, to no to ona jest nieśmiertelna, jest na wszystko odporna, tak jakby.
Nie wiem, ja słyszałam o promocji w Macu i w Big Star.
Ty tylko o tym maku. Coś ci tutaj wycisnę z tej głowy. Tylko nie mak. Dobra, jest apokalipsa zombie.
Samoloty! <laughs>
Weź sobie to. O, proszę.
Nie, mówiłem ci nie pij tego Grimace Shake'a!
To nie jest Grimace Shake, to jest antidotum. Ale jak chcesz, mogę wyjąć Grimace Shake'a. Grimace Shake'a mam.
Nawet się nie waż.
A w ogóle, ej, doktorku! Tak? Właściwie to co z tymi ludźmi wszystkimi? Z tamtą naszą przyjaciółką?
Ja mu dalej nie ufam.
Nie!
Okej, dobra, chodźmy za nim. Doktor Maximus.
Może weź ty się wody napij. Tylko dla dorosłych. Znaczy po prostu wody. Z jeziorka.
Gdzie on uciekł?
Nie wiem, go gonię, jest jakby w stacji czyszczącej.
Co mu się stało? To coś samo ci się chyba stało wcześniej, co nie?
Gdzie on jest?
Chodź! Szybko.